Yo, siemanko, z tej strony Firefox i witam was dzisiaj na odcineczku z Dueli. Rozpoczynamy z 511 alami i zobaczymy, czy mi się uda awansować albo podejść bardziej pod do golda, czy spaść, jak to często bywa. Trafimy na jakiegoś dosłownie golda, który przed chwilą spadł pewnie do Silvera albo Silvera, który próbuje awansować do Golda. No i teraz tak. Widać pustynne klimaty, co mi mówi od razu Afryka. Luftem podzwrotnikowy wszystko, czyli Ameryka Południowa, to wszystko. Jakby tutaj... O. Pokaż mi. Okej, to są aż 3 języki zapisane. Co mi nic totalnie nie mówi. Halo, proszę dalej. I... Nie, to nie jest Izrael. Kliknę w Agdaurbi. To był jednak Izrael, cholera jasna. Dobrze myślałem. I połowę HP tracę. Dlaczego mi się wydawało, że to jest napisane Zagrzeb? Jak to nie jest Zagrzeb napisane, tylko coś innego. Czki, dobra, to jest jak nic Czechy albo Słowacja. Klikam zawsze Brno. Się tak jakby wycentrować te dwa państwa. Jakby widzę wskazówkę, która mi dużo daje, a to był... To jednak był Zagrzeb, cholera jasna, dobrze myślałem. Kurde, jednak tak szybko się nie opłaca gesować. La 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 la. No i fajnie. Ogólnie Zagrzeb, dobrze wyczytałem. Jakby zawsze się tutaj gra, że się jakby takie są mniej więcej te zasady tego, że się zawsze klika albo w to samo miejsce, albo się klika po prostu gdzieś w środkową Europę. Znaczy tylko, że czasami można dostać Japonię i klikasz i jedna osoba kliknie w Japonię, a druga w środkową Europę i będzie przypiks. No i teraz... Jakby tamta runda się w ogóle nie odbyła, tak się można zachowywać teraz. Bo tamta runda nic nie dała. Stop jest, czyli to będzie Europa, bo szczerze śmiem wątpić, czy to będzie coś.
Innego. Dlaczego tu jest flaga Polski XD? Ej, ale mam bekę, bo to jest flaga Polski, nie? Dobra, klikam Chorwację. Oh my god, nie, to jest naprawdę to. Kliknął w Węgry, kliknąłem w Chorwację. Okej, healing hop szybko gaśnie. Więc szybko trzeba się rozejrzeć, chyba że. Okej, dobra. Budziłem, ale się tam gdzieś idzie. Szczerze, żeby pokryć ten Hongkong, klika w południe Tajwanu i. To jest chiński, a nie japoński, więc. Tak, to jest chiński. To był Tajwan. To był Tajpej. Tam gdzieś chciałem na przykład kliknąć, ale. No, nie wiem, po co chłop się w ogóle zastanawiał. Chłop mógł kliknąć gdziekolwiek na świecie i tak by się wrócił do maksa, bo musiał mieć co najmniej 5. Znaczy, maks. Lusterko. Lustereczko, powiedz, czy to jest najpiękniejsze w tym świecie. Jest język taki. Kurde, ja nie wiem, czy to nie jest Pakistan. Kliknę tutaj. W Pakistanie. Tak, to jest Pakistan. Dobrze, myślałam, cholera jasna. I przegrałem. Dzisiaj pierwszy pojedynek przegrany niestety. Ale tracimy tylko 9 punktów, elo, gramy następny. No i Smurf historyk, widz grafa znowu nam się trafia. To nie wiem. W sumie, ale tak się najczęściej mówi, że kiedy się widzi, że ten General tam jest napisane. To jest ten UK. Klikam Manchester. W ogóle się nie zastanawiam. Tak, bo przednie blachy są oczywiście białe. Zobaczyłem, że żółte blachy są z tyłu. A chłop to może chłopiec nie wiedzieć. Nie wiedział tego akurat. Byliśmy w Glasgow, a chłop kliknął we Włochy? XD? Lol, ja to kliknąłem po prostu. Doktor to jest niemiecki. To jest jak nic niemiecki. Nie ma śmiesznego bluru. I jesteśmy w Wiedniu. 13 okrąg, ten gdzieś tu. I to jest taka patologia totalna Wiednia, więc.
No i to jest od 1 do 10 to jest centrum, potem jest od 11 do 20 i tak dalej, i tak dalej. Chłop kliknął w Portugalię, nie wiem, czy chłop udaje, czy... O, blisko nawet byłem. I w dwie rundy, lol. I 16 punktów elo. I to powinno być jeszcze ekspres, tak mi się wydaje. Kurde, już myślałam, że nie jest tamtą lokalizację, nie? I to bym miał takie XD totalne. Sarmida. Parie. Dobra, jest Parie. Ja to mówię. Bancolombia. Nie dlaczego, ale podkusiło mnie, że kliknąć w Boliwię, ale w ostatniej chwili się powstrzymałem. Żółte blachy. To będzie Kolumbia. Klikam w Bogotę. Tak mi się wydaje przynajmniej, że to jest Bogota. Znaczy, czy Kolumbia to jest. Barwy. Takie ma barwy Kolumbia również, ale tutaj większość tych są takie kolory, barwy. Tfu. I tak, to była Kolumbia, dobrze myślałam. Chłop kliknął Brazylię. Też w miarę blisko tym strzałem, ale i tak połowę HP mu zdejmujemy. Chciałam powiedzieć, że low camera, ale jest white car. I to jest chyba tu przy Wiedniu. Znaczy tu, przy Liechtensteinie. Ale jeszcze nie doklika, bo mogę się wywalić na wzorowanym tym przykładzie. Nie znam pachełków. To jest Peru. Peru, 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 Peru. Klikam w Limę. To jest Peru. Fajnie tutaj bardziej na południe dać. To jest Peru, bo takie są ten, czarno-białe chyba, ile dobrze pamiętam. Jeśli chodzi o metę. Tak, dokładnie tak. To było Peru, chłop dostaje znowu pod na dwie rundy, to jest w ogóle totalne XD mam. Jakich ja teraz banalnych. Ostatnia chyba runda albo przedostatnia. No i mamy czarny ekran. Więc Guess oczywiście idzie w Europę, w ogóle nawet nie patrzę. Guess idzie w Europę Środkową, chłop pewnie ma rozkminę się, skąd tak szybko wiem. Widać tak, bo to jest to właśnie, o właśnie ten znaczek. Znaki drogowe w Peru mają biało-czarny ten, nie? Chłop w ogóle nie gesnął. I lol, to była Belgia.
Ciekaw jestem, czy on jest AFK, czy tak zagrał. Cofnę się delikatnie. O, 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 o. Dobra. Bo ciekaw jestem, czy jest jakiś billboard ten. Rozkminę teraz. Rozkminę między dwoma państwami. I dochodzi kolejne państwo i to mi się nie podoba. Jakby znak, który by więcej dawał. Jakby to na pewno nie jest Polska. Zone Herling. To będzie któreś państwo nordyckie. I to jest Szwecja. Uwaga, uwaga, klikam w... I uwaga, uwaga, czy dobrze pamiętam metę, nie teraz. Uwaga. Czy to będzie Finlandia? Bo Norwegia to nie może być. To jest tak, czy to jest Szwecja, czy Dania chyba bardziej. To jest rozkmina. To była Dania. Dobra. A nie, to były Niderlandy w ogóle, lol. Na takiej na granicy dosłownie z Niemcami. Więc XD, że w ogóle Turkiję. Ale to nie musi być Turcja, ale... Dobra. Nie chce mi się, ale to będzie bardziej ta strona według mnie Turcji. Kliknę w Ankarę. Jest, to była Ankara. Chłopowi zadamy 9800 z hakiem, więc ta runda najprawdopodobniej będzie ostatnią. Nie wiem, szczerze klikam w środek Europy. W sumie kliknę w Bułgarię, wywieramy presję. No i wygraliśmy, dzięki za oglądanie tego materiału. Siema!